Hej, z okazji tłustego czwartku zagramy dziś w Co byś wolał edycja na słodko. Pamiętaj o łapce w górę i subku. Dzięki! Na początek oczywiście pączki. Wolisz klasycznego różanego z czekoladą czy pączka z budyniem? Lody malinowe, lody o smaku Nutelli, czy może o smaku gumy balonowej? Wolałbyś jelly beansy w różnych smakach, czy może wolisz wszystkie o smaku winogrona lub brzoskwini? A teraz trzy klasyki. Który lubisz najbardziej? Wolisz żelki w kształcie hamburgerów, jajek, czy może w kształcie zębów? A teraz wybierz najlepszy dla siebie deser z McDonalda. Lubisz panna cottę? Ja kocham! Którą z tych trzech byś zjadł najchętniej? Teraz wybierz swoje wyzwanie. Nigdy więcej nie jeść słodyczy czy skomentować ten film. Nienawidzę tiramisu, ale może ty znajdziesz coś dla siebie. Które wygląda najlepiej? A która z tych rzeczy jest twoją ulubioną w tłusty czwartek? Pączki, faworki czy może coś na słono? Pora wybrać coś kolorowego. Lody, cake popsy czy brownie? Galaretki w cukrze, kwaśne żelki truskawki czy żelki w kształcie arbuzów? A jakie gumy do żucia są twoimi ulubionymi? Niektórzy wolą donaty od pączków. Wolałbyś czekoladowe, ciasteczkowe czy waniliowe?
A teraz wybierz jakieś babeczki. Babeczki z truskawkami, red velvet czy babeczka z galaretek? Pora na coś do picia. Cappuccino, kakao czy może kawa moka? Które makaroniki najchętniej byś zjadł? Pancake'i z truskawkami, czekoladowe z bananami czy klasyczne? A który smak tiktaków byś zjadł na odświeżenie? Lubisz ten deser? Jeżeli tak, to który smak? Pora na coś wiśniowego. Wiśniowe cake popsy, wiśniowy tort czy może deser jogurtowy? A teraz milkshake. Który wygląda według ciebie najlepiej? Odważyłbyś się zjeść lizaka z robakiem, mając taki wybór? Jakie frytki najbardziej lubisz? Z keczupem, z majonezem, czy może z sosem serowym? Pewnie widziałeś już gdzieś ten deser. Którą wersję najchętniej byś zjadł? Tutaj może być ciężko. Ja uwielbiam je wszystkie, a ty? Wolałbyś zjeść roladę tiramisu, czekoladową czy może cytrynową? A lubisz croissanty? Który wygląda według ciebie najapetyczniej? Wybierz swoje mini tarty. Cytrynowe, czekoladowe czy tarty z borówkami.
A którym z tych napojów gazowanych popiłbyś poprzednie swoje wybory? Teraz wybierz najlepszą wersję brownie. Klasyczne, blondie czy truskawkowe? A którą galaretkę lubisz najbardziej? Ja zdecydowanie agrestową. Które kolorowe kulki są twoimi ulubionymi? M and M'sy, Skittlesy czy może lentilki? Dotrwałeś do tego momentu? Jeśli tak, to wybierz swój ulubiony sernik. A z twardych słodyczy wolisz laski cukrowe, lizaki czy zwykłe landrynki? Wybierz jeszcze najlepszy rodzaj kwaśnych żelek. Daj znać, czy dobrze się bawiłeś i ile pączków udało ci się dzisiaj zjeść. Do zobaczenia!